Włączę sprzęt.
I też nie chciałbym też, może dlaczego tak? Dlatego, że inne media potem, jeżeli ja się dla jednych mediów wypowiem, to mam natychmiast 10 minut później zastrzeżenia, zarzuty innych mediów, że ja się dla nich nie chcę wypowiedzieć.
Zdarza się, ale...
I teraz nie mam w tej chwili możliwości czasowych, żeby to zrobić i stąd to nie jest niechęć do tego, żeby się w tym zakresie odnieść. Ja się muszę zapoznać z wnioskiem. Ja w tym zakresie rozmawiałem i z arcybiskupem Gądeckim, i z panem profesorem Mikołajczakiem, także tutaj ten dialog cały czas ma miejsce i w tym momencie no, do tego odnoszę się z życzliwością, co świadczy chociażby to, iż z mojej inicjatywy nawet odbyło się spotkanie z arcybiskupem, rozmawialiśmy na temat możliwych lokalizacji, możliwych koncepcji. Także jak najbardziej to robimy, ale ponieważ, no mówię, dzisiaj mam jest takie możliwości czasowe, jakie mam, to po prostu prosiłbym o to, żeby
A kiedy mogłabym się do pana zgłosić rozmowę w tej sprawie?
najwcześniej w przyszłym tygodniu, bo ja dzisiaj jeszcze wylatuję do Kopenhagi.
Tak, a w takim razie, czy jest szansa, że będzie pan współpracował z Komitetem Odbudowy Pomnika Wdzięczności w zakresie technicznym wykonania tego, co będzie potrzebne do wystawy, której elementem będzie figura Chrystusa Króla?
Ja współpracuję ze wszystkimi i w tym obszarze również dążę do takich rozwiązań, żeby one nie wywoływały emocji, żeby one nie wywoływały również takich sytuacji, w których będzie dochodziło do jakiegoś konfrontacyjnego stawiania pewnych tematów. Tak? I to jest mój cel, żebyśmy żyli w zgodzie, w pokoju, w poszanowaniu innych i to jest najważniejsze.
Czy przyjmie pan zaproszenie komitetu, by wziąć udział w uroczystościach przywitania tej figury jako reprezentant miasta?
Po prostu mam... Zobaczę, jak to wygląda w tej chwili w moim kalendarzu, bo ten kalendarz też jest napięty. Są te uroczystości, w których oczywiście uczestniczę, takie na przykład jak były teraz 3 maja, czy takie jak 28 czerwca. Natomiast to po prostu muszę zobaczyć, czy w tym czasie jestem w Poznaniu, jestem w Polsce. To są też oczywiście, to też ta praca, to są również obowiązki określone w zakresie uczestniczenia w różnych uroczystościach i również praca wykonawcza.
Jak kalendarz pozwoli, to pan będzie?
Muszę zobaczyć, co jest w kalendarzu, także teraz wolałbym się nie odnosić, bo nie wiem, jak wygląda ten kalendarz. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję.
Dziękuję.